Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę pokazać, jak e, zobaczyć sobie staty w C S G O, jakie mamy, czyli na przykład wygrane mecze, jakie nasze jest K D. Tak więc e, co robimy? Wchodzimy sobie na taką stronkę C S G O kośnik stats.
On my grind all day,
Bierzemy sobie w to i tutaj mamy, e, taką stronkę miło przyjazną. I co robimy? Musimy wejść sobie na nasz profil, e, na Steamie. Klikamy sobie prawym i kopiuj adres strony.
and the shit is obscene.
To ogólnie chodzi, żeby podać swoje Steam I D sześćdziesiąt cztery. W moim przypadku to FiluHD, tak, i po prostu sobie możemy zobaczyć, mm, jakie mam ogólnie staty, swoją celność, uratowanych zakładników, ogólnie wszystko możemy sobie to zobaczyć.
Bitch verbatim.
O, na przykład mamy operację, tak, Bloodhound, tutaj powinien być jeszcze Whitefire, ale ogólnie chyba tego nie ma.
Ain't nobody fuck around Ain't nobody fuck around
No nie ma, nie ma, musi się zaktualizować. E, no i tutaj mamy swoją ulubioną broń, ulubione mapy i ogólnie całość, tak? Moje K D to, e, jeden trzydzieści dziewięć, trzydzieści tysięcy zabójstw i dwadzieścia jeden tysięcy zgonów, tak? Procent zwycięstw. No ogólnie to macie wszystko po kolei napisane. Mm, swoje ostatnie mecze, screenshoty, no dane strzały, no ogólnie wszystko na, w porównaniu na przykład, y, dam sobie, e,
Here, we bought I write these lines, schooling good grades where
konto Steam, e, Olofa Meistera. Tak więc tutaj <laughs> mamy niewyobrażalne jakieś kwoty, bo sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy zabójstw i tylko sto pięćdziesiąt trzy tysiące zgonów, no nie? Masakra po prostu.
Gotta get paid so I can pay Slow me get a snap, I can
O, swoje screenshoty ma fajne. Na Daście wygrał trzynaście tysięcy rund. Ponad trzynaście tysięcy.
my shit right now.
No ładnie, ładnie ogólnie. Dobra, to jest, y, oczywiście link do tej stronki jest w opisie. Tak więc jeżeli chcecie więcej takich poradników, tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Cześć!